Cześć siemanko, z tej strony QuaKRI. W dzisiejszym odcinku gramy Manhunta 2 vs 1, ale tym razem ja z neksux uciekamy, a goni nas Terminator. Terminator jest naprawdę OP, potrafi robić Godbridge albo strefować, więc nie będzie tak łatwo. Naszym celem jest przejść grę, jeśli przejdziemy grę, wygrywamy, a jeśli zginiemy, przegrywamy. I od razu sorry, że nie widać skina neksux, ale gram na innym kliencie i po prostu nie widać. A ja zapraszam was do oglądania. No i powiem ci, uciekaj, wiesz?
No i masz itemy!
Uciekaj, bo Bob ucieka! Bob, uciekaj! Bob nas będzie gonił!
Masz itemy na początek. Chodź tu.
Idę.
A tu itemy masz.
Dobra, zaraz od Boba zginiemy, co ty gadasz.
A się dlatego masz trochę łatwiejsze, bo on ma tyle serc, że go nigdy nie zabijemy.
Ale on nas zabije, o co chodzi?
A daje się miecz jakiś, czy będzie nas drewnianego bił.
Drewnianego. Dobra, uciekaj, nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj. Mamy trochę ułatwienie, widzowie, ponieważ to jest Terminator i on nas zabije na hita. On będzie robił, nie wiem, Godbridge, ale to słyszeliście na początku filmu.
No i mam miliard serc. No w sumie dobrze.
O, widzę go! <laughs> Widzę go, uciekaj, uciekaj!
A bo jakaś śmiesznie chodzi. A on płynie przez tą wodę.
Uciekaj! On sunie, on sunie.
On płynie przez... Jezus, on bije! On bije po trzy serca!
Mówiłem, ostrzegałem jak coś.
Gdzie jesteś, krótki? A! Wywalaj stąd!
Do łódki. Będzie trzeba do łódki chyba wsiąść.
Gdzie jesteś?
Nie! Jestem na górce, mam shifta włączonego. O, widzę cię!
A nas nie widzi?
Dobra, szybko do łódki, do łódki!
Dawaj!
Skacz!
Szybko!
<laughs> Nie mam łódki! <laughs> Chodź, chodź tu szybko. A, leci!
Idzie po nas szybko!
<laughs> Siadaj!
O!
Siadaj! <laughs> Lecimy, dobra, <laughs> naura. Ale emotion to jest. Co jest? On nas dogania zaraz.
Co? Co jest?
<laughs> Co jest? Idziemy tutaj?
Mam trochę drewna.
Dobra, płyniemy dalej. Ja mam trzy deski. Ej, co robi drzewo w wodzie?
<laughs> Fajna wyspa.
<laughs> Co?
Fajna wyspa. Czemu w ogóle, czemu skiny w ogóle wersji tego skina nie mam?
Ale takie ładne zdjęcie nam zrobiłem.
<laughs> Tylko...
<laughs>
Portalo! Lewo!
Zauważyłem, wiesz? Teraz szybko. Ty, nic nie widzę.
A, jakieś gówno. Tylko trochę złota. O, pufferfish! O, dobra. Zrobię weather clear. Statek? Ej, może ten, może będzie mapa.
A tak jest?
Ej, nie mogę skrzynki otworzyć. Motyką się nie da? Nie, niczym nie mogę. Halo, ja umrę zaraz, bo mam laga.
Też nie mogę.
Co?
Ja też serwer działający.
No. O, dobra, działa, działa, działa serwer, działa serwer.
O, jestem na serwerze. A! Ja umieram od wody przez to, bo ten.
Co? <laughs> Wsiadaj do łódki! Dobrze!
Zostawił!
No nie, bo przez ten czas jak nas wywaliło, to mob jechał do nas. Jakimś cudem.
On po tyle serc bije. Nie da rady go zabić, jak się zasłabi. On powinien być bez seta w ogóle.
Zasłab.
Zostań na łódce, trzeba zostać na łódce, szybko. Dobra, skaczę.
Widać go! Widać go! <laughs> Szybko! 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 Widziałeś coś?
Mam klatę!
A masz mapę?
Mam klatę. Nie, bo nie zdążyłem zdobyć tej drugiej skrzynki jeszcze.
<laughs> Ja go od razu widziałem, jak wyskoczyłeś.
Rondo zróbmy, rondo. Ej, chodź, chodź, prawo, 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 chodź, prawo, chodź.
<laughs> Szybko!
<laughs> Masz! Do wody wpadła.
Dobra, nie zdążył mnie walnąć, ale zabrałem tą klatę. Nie zdążył mnie walnąć.
Ja mam tak, mam jedzenie, mam, o kurde, mam tą mam podejrzaną potrawkę mam. Pojebane.
Portelo, ja wyskoczę, ja wyskoczę.
Skaczę, a da, skacz, skacz, skacz szybko.
Bo ty jesteś na kierowcy.
Czekaj, gdzie jesteś? No, dawaj, skoczysz.
Teraz. No to jest, wiesz, współpraca.
Siema, bo nie widzę baba, nie widzę baba. Widzę baba! On odpierdala!
Lecę!
On nas dogania!
<laughs> Jedź!
Co masz?
Mam looting. Ej, mam looting ten! Złoty miecz, looting.
Bierz, bierz łódkę, bierz łódkę, bierz łódkę, bierz łódkę. Bo ty masz ten miecz.
No i co mi za ten miecz? Daj.
Masz pół.
Wiesz, on jest już obok nas. Gdzie ty biegniesz?
Nieprawda. Nie widzę go jeszcze. Czyli nie. On idzie za nami? Nie, czysto jest, chilluj.
Ta. No, jest. Mam tarczę.
Ja mam szansę, ja mam szansę, ja mam klatę przecież. Nie!
Chodź!
No i łódka, Maria, łódka, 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 łódka! Szybko!
<laughs> Nie mogę postawić!
O, on jest obok nas, mam laga!
Ile mam żelaza? Mam 4 żelaza, 4 żelaza! Mogę sobie zrobić siekierę.
Rób, rób, rób.
Żelazo.
Ja nie powiedziałbym. O, już go słyszę.
Czemu jak ktoś podsadza?
Ja już go słyszę. To on! To on niszczy!
Czemu on jest pode mną?
To on niszczy. Jakiś biom walnęliśmy. No szybko zrobię tak.
Dobra, właśnie, czekaj, nie niszcz tego craftinga. Daleko jest? Jest, to kurwa!
<laughs> Nie! Ja już prawie sobie robiłem kamienne tulsy, a ty mi zniszczyłeś crafting.
Idzie!
Gdzie on? <laughs> Uciekaj! Uciekaj w dół! W dół! Ja robię łódkę. Nie zrobię łódki, mam 2,5 serca! <laughs> Uciekaj!
On bije po 6 serc jak coś.
O! O! Godbridge'a robi! O dobra, już przestał.
On jakiś pojebany!
<laughs> Jak coś, to bierz te.
<laughs> No chyba nie! Chodź po mnie!
No nie, no chyba cię posrało. Ja cię zostawiam.
Nie, nie, poszedł do dziury, nie poszedł do dziury, nie poszedł do dziury! Do dziury wszedł.
Jakiej dziury?
On tam daleka dziura była. O, bierz tę łódkę!
<laughs>
O, uciekaj!
O, idzie.
Dziury go.
Ten zrobiłem.
On tu kurwa idzie!
<laughs> Uciekaj.
Ja bym spierdolał.
Ej! <laughs>
Zobaczymy, co on zrobi. Nie więcej niż ja przez całe życie.
No w końcu dlatego się nazywa Terminator, nie?
Ale to jest pojebane, że on ma tyle HP. Musimy mieć jakieś lepsze itemy, jak tak.
No właśnie o to chodzi, takie wyzwanie.
On idzie? O kurwa, idzie!
O fuck! Doda?
Znaczy no, spadł.
Nie, nie dostał chyba. Albo nie, bo on nie ma particlesów, więc nie wiadomo, czy on dostał. Ale to jest dobra taktyka, żeby go tak z górki. O, dobra, żyję.
Ja muszę kończyć za chwilę.
Dobra, ale uciekaj na razie.
Czekaj, no jestem.
<laughs> On jest bardzo blisko. I on chyba nie umiera, wiesz? O kurde.
Dostałem hita za 5 serc. Małe jedzenie już.
<laughs> Gdzie on? Tarcza, tarcza, tarcza. <laughs> Uciekaj.
On nie goni?
Zawiesił się chwilowo. <laughs>
On nie goni.
No, Godbridge'a robi. No to zbierz je.
Umieram. Nie mogę, umieram.
Totem.
A no faktycznie.
Chodź tutaj, weź go, weź go, mam jedno serce, mam jedno serce.
A masz totem, masz totem.
No i co z tego, jak mi padnie, to ja umrę. Dzięki. Uciekaj.
Ała!
Czemu on... Aha, czemu on cię podpala?
Zauważyłem właśnie. Nie wiem, on ma jakieś niemożliwe...
A ja klikam w beda, klikam w beda, klikam w beda.
Ja kliknąłem już.
A idę właśnie kliknąć.
Ja odpłynąłem trochę łódką. Goni mnie.
Dobra, git. Dawaj sobie trzy totemy weźmiemy.
Ja w kółko biegam.
Bierzemy sobie trzy totemy?
Nie, nie.
Dobra, tarcza.
O! Ho! Za pół HP!
A klikałeś od...
Jak ja jestem od niego na dwa hity, gościu.
Wiem.
<laughs>
Zebraliśmy itemy, czy nie?
Nie leżą tam.
Dobra.
Zdechłem. Tak jak widzicie, nie udało nam się przejść gry. A po prostu Bob był dla nas za dobry i następnym razem, na samym odcinku, który prawdopodobnie pojawi się jutro albo pojutrze, weźmiemy łatwiejszy tryb bota, którego chociaż będzie się dało zabić jakkolwiek. No a z dzisiejszego odcinka to było na tyle. No i dzięki za oglądanie, nara.